Jasiu, cześć.
Cześć. Super.
O.
Tak, jestem wróżka Ania. Dzisiaj wam
Bo, bo mnie w zeszłym tygodniu nie było, to wyście pewnie to ćwiczyli, no nie?
Nie, myśmy
Mizerna, cicha, stajenka licha, pełna niebieskiej chwały.
Stajenka pełna niebieskiej
Oto.
Oto
Leżąca,
Leżący.
Pod nimi śpiący,
w promieniach Jezus.
A w promieniach Jezus mały.
Tak.
Mizerna cicha, stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący, przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały. O Jezus, Jezus mały leży. O Jezus, Jezus mały leży. Nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą, włosy złotymi, skrzydły białymi, podmalowaną tęczą. O Jezu, leżysz w promieniach cały. O Jezu, leżysz w promieniach cały.
Hej, ludzie prości, Bóg z wami gości, skończony czas niedoli. Przepaść zawarta, upadek czarta, wstępuje Pan nad Pany. Jezu, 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 jesteś pośród nas.
Jakiś
Śpiewaliśmy ją kiedyś w Monarze, jak moje Natalia i Paulina były małe i tam śpiewaliśmy na Wigilii, w takim wielkim takie pomieszczenie było dla osób bezdomnych, chorych tam yy, i tak dalej. I przyjechał wtedy Kwaśniewski z żoną na Wigilię odwiedzić. Właśnie tak. I, i tacy biedacy siedzieli i do torby foliowej wkładali sobie różne jedzenia, śledzie. A przy, sto- a przy stole tam dalej siedział Kwaśniewski z żoną.
Głównie śledzie.
Tak, Kotański się wił, grzeczny taki był dla nich wszystkich. A ten, a tam taka bieda, słuchajcie, no tragedia, ziąb w kapotach, tłum ludzi. I a Natalia z Pauliną i ze mną z boku śpiewałyśmy tą piosenkę. I to było troszkę takie, wiecie.
Zderzenie światów, nie?
Oj, ciężko będzie z tym drugim wersetem, ale trzeba spróbować, raz się żyje.
Mizerna, proszę. Mizerna
Cicha, stajenka licha, pełna niebieskiej chwały.
O, jak, jak wyszedł z tego dołka, nie? Proszę.
Hej, ludzie prości, Bóg z wami gości.
Przepaść zawarta, upadek czarta.
Ale super. No brawo, Marek, zaśpiewałeś po prostu jak jakiś ksiądz. Pięknie. Lepiej cię tutaj słychać niż na tym zamku, bo tak tam to tak jakoś tam cichutko, a tutaj tak.
Ale Aniu, komplement.
No ale po prostu słyszę twój głos taki w takim, jak ja to mówimy tu, ambiencie, czyli taki jest, wiesz. Good, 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 bardzo fajnie.
Tenis mieliśmy dzisiaj, także podraź tenisa.
O, ekstra, super. A Jasiu, jak ty się czujesz?
Powiedz Jasi, że zaraz się skończy.
Super. Zaraz się skończy. Znowu Jasi nie słyszę, ale widzę, że super. Szkołę masz?
Teraz czy kiedy? Ja, szkoła jest co, codziennie. Tak, w, in, w internecie, tak.
No to ty, To ty cały dzień chodzisz w gaciach, po prostu w piżamie, tak?
W internecie, no. Tylko górę ma.
Górę tylko zakładasz.
A Weronika tylko się
Nie, nie mam tak dobrze.